Witam Państwa. Szybko zaczynamy od wiadomości politycznych, bo tylko w międzyturzu możemy sobie na to pozwolić. Znajdujemy się dokładnie w połowie drogi między dwiema turami, czyli w samym środku międzyturza. Z wieczoru wyborczego tydzień temu zapamiętaliśmy świetną reżyserię transmisji ze sztabu PiS-u, który postanowił podziałać na widza obrazem, skrótem myślowym. Oto dokładnie w momencie, gdy poseł Ziobro powiedział:
Państwo nie może zamykać oczy na trudności milionów Polaków, którym trudno wiązać koniec z końcem.
od razu ruszyły kanapki dla potrzebujących. Lech Kaczyński był tak wzruszony, że pomyliły mu się Rzeczpospolite, znaczy numery Rzeczpospolitych.
Dzisiaj chciałbym podziękować milionom Polaków, którzy opowiedzieli się za trzecią Rzeczpospolitą. Za czwartą Rzeczpospolitą. Za czwartą Rzeczpospolitą.
W dalszej części przemówienia już się pilnował i <laughs> nie szastał Rzeczpospolitymi bez zastanowienia.
Dzisiaj chciałbym wyrazić nadzieję, że w drugiej turze wyborów czwarta Rzeczpospolita zwycięży.
No, w porządku. Ale tu nasze pochwały niestety się kończą. Obserwowaliśmy w wieczorze wyborczym wystąpienie równoległe zdobywców pierwszego i drugiego miejsca w pierwszej turze i doszliśmy do wniosku, że obaj stracili szansę na zdobycie punktów, które będą tak im potrzebne już za tydzień.
Nie dążę do ostrej konfrontacji, ja bym chciał rzeczowej rozmowy, no ale nie chciałbym słuchać na przykład o tym, że mój brat spotykał się z panem Kulczykiem, że podam jeden przykład, który nie ma żadnego związku z rzeczywistością, chyba że chodziło o spotkanie z całym biznesem, podobno jak ja jeszcze raz powtarzam, ja nie dążę do ostrej konfrontacji, ja bym chciał rzeczowej rozmowy, no ale nie chciałbym słuchać na przykład o tym, że mój brat spotykał się z panem Kulczykiem, że podam jeden przykład.
Obu, naszym zdaniem, zabrakło wyrazistości. Gdy mówił konkurent, stali za przeproszeniem jak słupy, zamiast reagować żywiej, szczególnie Donald Tusk. Gdyby ktoś z naszej redakcji znalazł się na miejscu Donalda Tuska, na pewno umiałby dać do zrozumienia, co sądzi o wypowiedziach rywala. I to tak dać do zrozumienia, żeby nikt na widowni nie miał najmniejszych wątpliwości. Również na miejscu Lecha Kaczyńskiego.
Spierają się o to, jaka ma być przyszła Polska, potrafili robić to kulturą zdobywczym.
Wiedzielibyśmy, dobrze byśmy wiedzieli, co robić, gdy przemawia Donald Tusk.
Ja gwarantuję, że te 2 tygodnie nie zepsują Polakom humoru.
No nie, to może przesada?
Że przez te 2 tygodnie będą oglądali człowieka.
No nie wiem właściwie.
Argumentów nie będzie, natomiast wiem,
Kto wie, w międzyturzu temperatura sporów rośnie.
potrafili robić to kulturą zdobywczą.
Psychologiczne obserwacje parlamentarne, dr Aleksander.
Posłowie bywają czasem niezwykle roztargnieni. Pewien poseł mijającej kadencji odebrał odprawę z kasy sejmowej. Była to spora kwota. Poseł nie miał zaufania do kolegów, nie chciał nosić pieniędzy przy sobie, więc ukrył je gdzieś na terenie Sejmu. Teraz chodzi, szuka we wszystkich miejscach, gdzie bywał i nie może znaleźć.
W kuluarach sejmowych pojawiają się już posłowie nowej kadencji, czasem z dziwnymi wypowiedziami.
Gdyby się pan dowiedział, że dziennikarze reżimowej telewizji wkradają się w szeregi różnych partii, żeby je podpatrywać od środka, to wyrzuciłby pan przede wszystkim...
Fedorowicza z Ligi Polskich Rodzin, a później...
Domyślam się, co pan by zrobił później i z góry pana usprawiedliwiam.
Spragnieni nowości reporterzy i fotoreporterzy rzucają się łapczywie na każdego parlamentarzystę, jaki pojawi się na korytarzu.
Trzęsie ten Dorn i ściska, znaczy jest szansa na alternatywną koalicję. Rokita się wścieknie. Pewien kandydat był przekonany, że wejdzie do drugiej tury. Niespodziewana porażka wprawiła Andrzeja Leppera w lekkie zdenerwowanie, ale przecież jeszcze nie wieczór.
Pieczywem dietetycznym i solą witamy w naszym programie debiutanta, premiera projektowanego Marcinkiewicza.
Premier projektowany Marcinkiewicz oświadczył, że będzie niezależnym i samorządnym prezesem Rady Ministrów, że nie jest w nikogo zapatrzony, a fakt, że nosi taki sam krawat jak Jarosław Kaczyński, to czysty przypadek.
Przyszły premier poza tym jest skromny, dba o zdrowie i nie przepada za alkoholem.
Dlaczego pan zawsze rozmawia z tymi ze służb specjalnych jakoś tak?
Żeby nie czuć oddechu tych służb.
Aha, rozumiem.
Przechodzimy do problemów z pogranicza turystyki i komunikacji. W Warszawie odbyła się kolejna demonstracja rowerzystów. Tym razem wielkie wrażenie na władzach miasta zrobił pokaz kilkunastu rowerzystów, którzy uschli z tęsknoty za ścieżkami rowerowymi. Ścieżek jest wciąż za mało, nie tylko w Warszawie.
Za ścieżkami tęsknią też przechodnie, ponieważ rowerzyści z powodu braku ścieżek jeżdżą po chodnikach. Z jednej strony trudno im się dziwić, nikt rozsądny nie wyjedzie w mieście na jezdnię. Z drugiej jednak strony przechodzień co chwila z przerażeniem myśli, co by było, gdyby nagle zrobił krok w bok. Masowe jeżdżenie po chodnikach jest bardzo niebezpieczne i dla przechodzących, i dla przejeżdżających tych przechodzących. Ostatecznie rower to nie samochód, którym przejechać można przechodnia łatwo i wygodnie.
Choć rowerzysta w kolizji z pieszym też może ucierpieć, to jednak piesi głośniej skarżą się na stałe zagrożenie ze strony rowerzystów. Wydział Drogowy Urzędu Miasta postanowił wyjść naprzeciw skargom i opracował kodeks chodnikowy, który już niedługo zostanie wprowadzony w życie.
Oto jak kodeks reguluje najczęstszą sytuację kolizyjną. Na wystawie coś wpadło w oko przechodzącej kobiecie, niespodziewanie zmienia ona kierunek ruchu, następuje nagłe wtargnięcie pieszej na pas ruchu, którym poruszał się rowerzysta.
Nie byłoby problemu, gdyby piesza uprzedziła pojazdy znajdujące się za nią o zamiarze zmiany pasa ruchu. Kodeks chodnikowy nakazuje więc, aby piesza każdorazowo sygnalizowała swój zamiar odpowiednio wcześniej. Najlepiej tak gdzieś 10 do 15 metrów przed skrętem, to wynika z drogi hamowania roweru. Proszę, kobieta doszła do wystawy bezpiecznie. Ale długotrwałe machanie może być wyczerpujące, czasami ręce są zajęte. Kodeks chodnikowy dopuszcza więc również kierunkowskazy elektryczne, byle zamontowane na odpowiedniej wysokości, widoczne z daleka.
O! Rowerzysta widzi zamiar skrętu w prawo i bezpiecznie przejeżdża sobie z lewe. Paniom często się myli lewo i prawo, ale z czasem to opanują. Bezpieczeństwu służyć też będzie obowiązkowe wyposażenie rowerów w poduszki, w przyszłości powietrzne, na razie zwykłe. Przez najbliższy miesiąc policja będzie się ograniczała do pouczeń. Tutaj kierunkowskazy zamontowane były za nisko. O, ten rowerzysta miał niewymiarową poduszkę. Na razie tylko pouczenie, ale po miesiącu już posypią się mandaty.
Wszystkim zaleca się też najwyższą ostrożność, ponieważ praktyka wykazała, że nawet poza chodnikiem można być potrąconym przez rowerzystę.
Ten obrazek <laughs> był już tak często pokazywany w telewizji, że powoli zaczyna doganiać gola strzelonego przez Domarskiego na Wembley. Instrument skonstruowany w zeszłym miesiącu przez naszego doktora Aleksandra, organy organiczne, jest już produkowany seryjnie.
Tak. Jego powiększona wydatnie wersja zainstalowana została w Brukseli, w gabinecie szefa Komisji Europejskiej, pana Barroso.
Przekonaliśmy się o tym przy okazji wizyty kandydata Tuska w Brukseli.
Główną część instrumentu widzą Państwo na ścianie za politykami. Jest to wersja ze zwiększoną ilością oktaw.
Być może nie wszyscy mieli okazję usłyszeć ten rewelacyjny instrument. Powtórzmy więc fragment pierwszego pokazu instrumentu z niezapomnianym tangiem Milonga. Łączymy się z panią Dorotą.
Wysoka pozycja Lecha Kaczyńskiego w wyścigu prezydenckim spowodowała rewolucję w świecie mody. Odsunięto od pokazów wszystkich projektantów orientacji, której nie lubi prezydent Warszawy i natychmiast dało się to zauważyć przy doborze modelek. Prezentujące kreacje dziewczęta po raz pierwszy od wielu lat różnią się od chłopców znacznie bardziej niż dotychczas.
Jeszcze jedną wiadomość przekaże redaktor działu żywieniowego.
Jan Maria Rokita miał w dzieciństwie zwyczaj wyjadania łakoci. Do dziś pozostał mu pewien odruch. Kiedy tylko w niespodziewanym momencie pomyśli o koglu moglu albo bitej śmietanie, to paluszkami i do buzi, paluszkami i do buzi, paluszkami i do buzi. Oj, Jasiu, Jasiu.